Hej, witam bardzo serdecznie, jestem Chmielu, a dzisiaj zagramy sobie w grę World of Warplanes. Tak jest, World of Warplanes, słuchajcie, ja już w tą grę grałem sobie, no troszkę pograłem, jak widzicie, dobiłem tutaj trzeci tier, drugi nabiłem na jakiś elitarny, tutaj macie jakąś koronkę. Tym samolocikiem nabiłem elitarnie. Jedynką praktycznie w ogóle nie latałem, bo od razu chyba zbadałem drugi tier. Ogólnie gierka jest fajna, spoko i polecam. Mamy dużo rozwojów, dużo krajów, możemy... No zobaczcie, ile tych samolotów jest, po prostu można się bawić i nie przestawać. Ogrom, słuchajcie, ogrom. Ja się bawię w Stany Zjednoczone. Nie wiem, taka decyzja na początku gry była podjęta i Stany Zjednoczone zostały i chcę rozwijać się tylko w Stanach Zjednoczonych. Być może kiedyś zrobimy sobie na przykład Japonię, bo tu widzę, że jest niedużo, a też spoko są samoloty. Być może Wielką Brytanię. No kto wie, zobaczymy. Jak to wygląda, słuchajcie? Za bitwę dostajemy doświadczenie, nieważne czy grę wygramy, czy przegramy. Dostajemy doświadczenie. Oczywiście jest to mniej doświadczenia za grę przegraną i więcej doświadczenia za grę wygraną. Co by wam jeszcze tutaj powiedzieć? Możemy ulepszać swój samolot poprzez nowe działka, nowe kadłuby, konstrukcje, karabiny, silniki. I tak przejdziemy, badając kolejny śmigłowiec, myśliwiec, który już jest na czwartym tierze. Jak widzicie, tierów mamy aż 10 i są kilka klas tych samolotów, są ciężkie, są myśliwce, no jak to normalnie jest, tak? Tutaj właśnie macie ciężki myśliwiec i nad takim kiedyś w przyszłości zastanawiałem. Najfajniej moim zdaniem wygląda. Co jeszcze możemy robić z samolotami? Słuchajcie, możemy sobie zmieniać wygląd. To znaczy, możemy dać sobie jakiś kamuflaż. Zobaczcie, jak to super wygląda. Obojętnie jakiś zimowy możemy dać. On tak wygląda. Podobno jakieś tam maskowanie on daje. Nie wiem, czy to jest wykrywalne troszkę na radarze. Myślę, że jakoś mniej widać was na radarze z jakiejś większej odległości, jak inni was widzą. Pustynny kamuflaż, morski kamuflaż nawet tutaj mamy. No i super jedna rzecz jest, że można naklejki naklejać na nos i na godła. I godła można też, nie wiem, gdzie one się automatycznie... O, tutaj jest. Happy Bottom.
No, tak to wygląda, ale myślę, że nie ma co sensu wydawać złota, bo ja mam tylko tego 100. Myślę, że jak będziemy już mieli jakiś samolot, na którym będziemy latali więcej, no to wtedy sobie jakąś naklejeczkę nakleimy. Tymczasem wychodzimy z tego, usuwamy tą naklejkę. Co tutaj jeszcze można? Tu można załogę mieć, tak? Załogę, która pilotuje waszym samolotem, to jest samolot jednoosobowy, więc jak widzicie jest jedna osoba. Tak się zastanawiam, co oni dokładnie dają. Aha, to jest podzielone na wszystkie kraje. Japonia, ZSRR, Niemcy, Ameryka, Anglia. Dobra, to jest nasz tutaj pilocik. Nie, nie demobilizujemy go, chociaż on ma 51%, nie wiem od czego to zależy. Co nam to da, że klikniemy? No nieważne, okej. Najprościej myślę, że zaczniemy walkę tym samolocikiem, to jest Hawk 75M i zobaczycie, jak to wygląda. W międzyczasie porozmawiamy sobie o kanale, o planach na kanał. Jak wiecie, jesteście na kanale Wesołe Duo. Planów jest kilka, bo nagrywam z moim kolegą Mateuszem. Będziemy nagrywali sporo wspólnych serii, takich jak LOL, w DayZ razem będziemy grali, w Armę, ale tak samo on będzie również nagrywał samodzielnie jakieś swoje serie. Ja mam w planach jeszcze FIFA 15, dokładnie na premierę pojawi się już pierwszy filmik z FIFA 15. Tam słyszałem, że Mateusz ma do planowania... Co on tam planował? Chyba Battlefield Hardline. Nie wiem dokładnie. Okej. Tak jak widzicie, wszyscy nam się tu zebrali. Walczymy też z czwartymi tierami, więc może być ciężko trochę, ale jak widzicie, też jest kilka trzecich tierów. O dziwo, nie widzę Hawka żadnego. Widzę, ja jestem tylko Hawk. No może i tak być. Tu oczywiście mamy też porównania. Po lewej stronie już nasz samolot. Zielone to znaczy, że jesteśmy lepsi w tych poszczególnych szczeblach. A tutaj widzimy na przykład z czwartym tierem, no to nie ma co porównywać. Czasem troszkę jesteśmy tylko charakterystyka wysokościowa jest większa, ale tak to słuchajcie, jest to samo. Myślę, że jeszcze troszkę ściszę sobie głośność. No to jest strasznie głośne. No dobra, niech będzie 8. No i lecimy, słuchajcie. Wzbijamy się w powietrze jak najwyżej, żeby atakować z góry. Już tam widzę, moi kompani polecieli. Ja troszkę czasu straciłem, żeby zmniejszyć troszkę głośność. Widzimy wrogów już nadlatują, ale nie będę się pakował w środek ich. Tu naprzeciwko mam jakiegoś kajtka, to może jego zaatakuję. Chociaż nie, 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 nie. Wolę nie ryzykować.
O, poznikali w chmurach. No to jest dobre chyba, bo to tak działa, że jeżeli jesteśmy w chmurze, to automatycznie jesteśmy ukryci. O, słyszałem, ktoś coś do nas nawala. Tak, nawala. Ja lepiej stąd cofnę i polecę na tego, bo on jest samotny. Dopalenie, doładowanie, polecimy sobie troszkę szybciej i już go będziemy mieli na celowniku zaraz i pójdzie pierwszy ostrzał w jego stronę. O, proszę, zniszczyli go sami, nie potrzebowali mojej pomocy. A może tutaj lepiej. Tutaj mamy kolejnego. Jakoś go zaskoczymy, mam nadzieję. Super, tyłem się do nas odwraca, to jest ok. Polecimy na doładowaniu, żeby go dogonić. A tu już moi kompani lecą mi pomóc również. I nawalamy, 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 nawalamy. Super, zniszczony. A może tutaj jakiś konwój rozwalimy po drodze. Tu mamy pelotę jakąś chyba. Ona atakuje nas z ziemi. Oj, było blisko. Tak, to jest chyba pelota nas atakuje. Tak myślałem. Dobra, zniszczymy ją najpierw, żeby mieć spokój. Do góry, do góry, do góry, do góry. O Jezus, jak blisko. Jest okej, jest okej. Kurczę, nie mogę tej peloty zniszczyć. Aha, no troszkę dostajemy w dupę. No nieważne. Zniszczę tą pelotę i lecę im pomóc. I może teraz. Dobra, nie, walę to. Nie chcę, nie chcę. Szkoda czasu na to. Nawala we mnie to gówno. O, tu mój kompan zniszczył pelot, super. Pomógł mi. Jest okej. Gdzie oni są? Z tego co widziałem, to oni wszyscy są tam. O nie, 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 nie. No i tak to się skończyło, słuchajcie. Tak jak mówię, nie jestem jeszcze jakoś bardzo wprawiony w tą grę. No ile gram z 3 dni max, to jest wbicie trzeciego tieru, to jest naprawdę niedużo. Po śmierci włączy nam się... Oj, tryb widza. Czy mi się zdaje, czy oni się w dwójkę zniszczyli? Chyba tak. <laughs> Zniszczyli się w dwójkę. Mamy teraz walkę 5 na 6. No, ciężko to widzę, w szczególności, że u nich jest... No, zniszczyli naszego, my ich. Ale tutaj widzimy, że ten trzeci tier kombinuje ładnie, bo na plecy im wchodzi. Coś jeszcze może ugramy z tego. Dobrze, dobrze, jest okej, fajnie. Zniszczyli kolejnego. Ten tam się dymi już ostro. Fajnie, super, super. Zwiększamy przewagę, jest okej. No, zaatakujcie kogoś, koledzy. O, tutaj ma go na plecach, też jest okej. Chociaż jest pod ostrzałem. Oj, niedobrze, niedobrze, do góry. Nie będziemy patrzyli, jak się rozbija.
No, dawaj, dawaj. Ładnie. Ile jest? 3 na 4. Dobra walka, równa. Chociaż tych dwóch osamotnionych tam daleko na 2,5 tysiąca metrów. No teraz troszkę bliżej mogą zaskoczyć, bo oni są daleko i szczerze mówiąc mogą zaraz wlecieć na kogoś od nas. No nie, ale zobaczcie super jakie efekty są. Jakie niebo jest fajne, wszystko jest ładnie. Ja gram na pełnych detalach i troszkę mi to klatkuje. Myślę, że na następny odcinek zmniejszę troszkę detale, ale świetnie to wygląda. Tam jakieś strzały z dala. Super, cienie są fajne. No dawaj, dawaj. Jest, o, super. Ostatni samolot. On jest jeszcze, widzę, chyba obity. Dość tak ostro, więc nie problem będzie go załatwić. No to jak myślałem, wygraliśmy, super. No i zaraz zobaczcie, jak to działa. Zaraz przyzna nam punkty. Takie zwycięstwo. Przyzna nam punkty. Wrócimy sobie do hangaru. Przyzna nam punkty doświadczenia i za te punkty doświadczenia możemy badać kolejne samoloty, które są lepsze i zdobywać tak poziomy kolejne i mieć lepsze samoloty. No, zabawy jest masa. Jak widzicie tutaj skuteczność bojowa, tylko uszkodziłem kilka samolotów. I chyba tu swojego jakiegoś uszkodziłem nawet. Nie wiem, czy to jest tylko takie rozdzielenie, żeby czytelnie się czytało, czy to jest mój. No nie wiem, nieważne. Tak widzicie, asystę mam jedną. Bez premii otrzymałem 3000 monet. Za monety kupujemy samoloty, ale najpierw za punkty doświadczenia, których mam teraz 1406, muszę zbadać kolejny myśliwiec, ale brakuje mi do tego 2,5 tysiąca ponad leciutko, żeby go zbadać. Słuchajcie, serdecznie polecam zagrać tą gierkę, jest warta waszej uwagi na 100%. Można się fajnie pobawić przy niej, jest oczywiście za darmo. Zachęcam do pobierania, link w opisie znajdziecie do pobrania gry oraz zarejestrowania się. Jeżeli by ktoś chciał, to możecie pograć ze mną, myślę, że nie będzie żadnego problemu. No i co, żegnamy się. Hej, cześć, na razie.